Witam serdecznie i zapraszam po raz pierwszy do mojego kącika. Słuchajcie, jest to pierwszy raz, kiedy pokazuję Wam moje mieszkanie, ale stwierdziłam, że połączę też to wszystko z Q and A, więc pytania będą z mojego Instagrama i dawajcie, od razu Was oprowadzam i opowiadam. Zacznijmy od tego, że jak wchodzimy do mieszkania, to mamy tutaj wielki, wielki hall. Wrócimy do niego na sam koniec, ale od razu po prawej stronie mojego mieszkania znajduje się sypialnia. Oczywiście teraz jest malutka, tej ściany tutaj nie będzie, będzie to garderoba połączona z sypialnią. Tu będzie elegancko łóżeczko, o ile nic się w planach nie zmieni. Myślę, że możemy przejść do pierwszego pytania. Zapraszam, zapraszam.
Kiedy rozpocznie się remont i wykańczanie Twojego mieszkania?
Jeżeli chodzi o remont, mamy teraz, słuchajcie, połowę lipca, więc wydaje mi się, że w sierpniu na pewno wejdzie ekipa budowlana. Zobaczymy, jak to z terminami, bo to różnie bywa i słuchajcie, nawet nie zdawałam sobie sprawy, że remonty, wykończenia mieszkań to jest tak długoterminowa sprawa. I po prostu w tym momencie mam już ekipę. Czekam na ostatnie wizualizacje od mojej pani architekt. W ogóle trafiłam na cudowną kobietę. Jak już wszystko dopniemy, to będę mogła wam ją polecić z całego serca. Więc wydaje mi się, że pierwsze remonty zaczną się już w sierpniu.
Czy masz w planach jakieś zwierzątko?
Słuchajcie, no nie ukrywam, że marzy mi się mieć pieska. Wiecie, że mam alergię, że nie mogę, ale znalazłam rasę, która jest dla mnie idealna. Jest to oczywiście pudel, ale mi się zarówno i podobają takie malutkie pudelki i takie królewskie, duże. I myślę o tym coraz częściej, szczególnie gdy wiem, że będę się przeprowadzała, więc chciałabym i bardzo możliwe, że się to uda, ale chcę to zrobić po prostu też w odpowiednim momencie, by mieć pewność i świadomość tego, że ja się zajmę tym zwierzakiem. Chodźcie, lecimy dalej. Tutaj, w tej części mieszkania, za tą ścianą jest sypialnia, którą Wam pokazywałam, ale tej ściany tutaj nie będzie, przez co ta sypialnia będzie większa, a tutaj będzie garderoba. I tu właśnie będą szafy, szafy, tu jeszcze w międzyczasie gdzieś tutaj będzie toaletka z biurkiem. Jestem mega, mega ciekawa efektów końcowych.
Czy planujesz jakiś wyjazd za granicę?
Przyznam szczerze, że mimo remontu i tego wszystkiego, co się dzieje wokół niego, myślałam, że nie będę nigdzie na wakacje się wybierała, ale uznałam, że w ostatnim czasie tak dużo się dzieje w moim życiu, że ja potrzebuję po prostu odpocząć. Więc pierwszy mój wyjazd, jaki ma mieć miejsce, to jest na początku sierpnia i lecę sobie na dwa tygodnie do mojego ulubionego kraju w Europie i spędzę tam na pewno tak no prawie dwa tygodnie. No i taki dłuższy wyjazd, który się zapowiada, no to pierwszego września lecę do Azji na dwadzieścia dni, więc nie mogę się już doczekać. I fajnie, bo ucieknę od tych problemów związanych z wyprowadzką. Wiem, że zajmie się tutaj tym wszystkim po prostu pani architekt.
Czy aktualnie czujesz presję spowodowaną byciem influencerem, czy może kiedyś czułaś i to się zmieniło?
Na pewno jest jakaś presja. Mam świadomość tego, że ogląda mnie bardzo duża ilość młodych osób, które też biorą przykład ze mnie i często moje działania są dla nich wzorem. Samej ciężko mi było w to uwierzyć, ale właśnie jakieś meet and greety czy spotkania z wami bardzo często mi to uświadamia, uświadamia, uświadam, uświadam, co?
Uświadamiają, że właśnie jestem bardzo ważną dla Was osobą i wpływową i taką też chciałam zawsze być, więc czuję na sobie presję pod tym względem, że nie to, że nie mogę popełnić błędu, bo każdy popełnia błędy i to też powinno być normalizowane, że można takie błędy popełniać, ale generalnie gdzieś presja z tyłu głowy przed pewnymi że zachowaniami czy rzeczami zawsze jest, ale też się tym nie blokuję, staram się być w tym wszystkim sobą i akceptować to, jaka jestem. I przede wszystkim być naturalna, byście mogli widzieć, jaka ja jestem na co dzień i czy jakiś błąd popełnię, czy nie. To, że po prostu to jestem ja i to się zdarza i to jest normalne.
Jakby nie wyszło Ci w internecie, to co byś robiła w życiu?
Generalnie ja wiem, że gdybym miała odpowiednie pieniądze i możliwości, to ja bym mimo wszystko próbowała ten internet cisnąć do momentu, kiedy by mi się nie udało. Ale myślę, i już to też mówiłam wiele razy, że ja uciekłabym raczej i tak w tworzenie filmów, pewnie reżyserkę, w produkcję, czyli w to, co robiłam przed po prostu Genzie, w czym też dobrze się czułam, też lubiłam tę pracę, ale jest mi tu dobrze i mam nadzieję, że nie będę musiała nigdzie uciekać. Dobra, słuchajcie, przenieśmy się teraz w kolejne miejsce i zapraszam Was do najlepszej, najważniejszej przestrzeni w tym domu, którą głównie się zasugerowałam, żeby wybrać właśnie to mieszkanie i jest to ogromny salon, w którym będzie salon i jednocześnie kuchnia i jest to dokładnie wizualizacja tego, co ja miałam w głowie trzy lata temu, nie mając pojęcia jeszcze, że dołączę do Genzie, że będę kupowała w przyszłości mieszkanie. Dosłownie ten kadr z tego miejsca w tą stronę to jest dokładnie to, co ja sobie zawsze wyobrażałam, że chciałabym, żeby moje mieszkanie wyglądało i tak się stało i to jest niesamowite. Dziękuję Wam, bo to przede wszystkim dzięki Wam i tym, że mnie oglądacie, wspieracie. A i od razu odpowiem na pytanie, bo dużo osób pewnie będzie pytało, ile metrów ma mieszkanie. Mieszkanko ma siedemdziesiąt sześć metrów kwadratowych. No i jaram się. Taka, taka wielkość jest dla mnie idealna.
Jak się czujesz po izolatce?
Słuchajcie, od czasu izolatki minęły trzy miesiące prawie. Zaraz miną trzy miesiące, nagrywałam, słuchajcie, w majówkę i za nic w świecie nie chciałabym tam wrócić drugi raz. Do dzisiaj mam problemy ze zdrowiem, mianowicie moje migdały nadal są tak duże jak wtedy. Skończyłam już przyjmować leki, ale teraz niestety jestem na etapie badania tego bardziej, jakichś tam posiewów, badań krwi. Generalnie okazało się, że mam paciorkowca, więc muszę też go wyleczyć. No nie jest najlepiej, jeżeli chodzi o zdrowie, a jeżeli chodzi o psychę, tydzień po wyjściu był ciężki, ale po miesiącu już wróciliśmy do koncertów, do wszystkiego, więc odżyłam.
Jak tam sprawy miłosne? Wolisz być nadal singlem, czy pragniesz miłości?
Jeśli chodzi o sprawy miłosne, różnie. Mam takie momenty, że czuję, że chciałabym mieć już tą osobę, że jestem już gotowa, że przepracowałam wiele tematów i że z jednej strony chciałabym, żeby taka osoba już była w moim życiu, której dałabym dużo miłości, takiego zaangażowania na tyle, na ile bym mogła, ale też nie puszuję, czekam na odpowiedni moment, odpowiednią osobę. Nie mam takiego parcia dużego, byleby znaleźć kogokolwiek. Uważam, że ta prawdziwa miłość przyjdzie i tak prędzej czy później sama, więc żyję sobie swoim życiem, staram się poznawać jakichś ludzi nowych i nigdy jakby nie kieruję się tym, że o, jak poznam jakiegoś chłopaka, to może on będzie moim chłopakiem w przyszłości. No nie. A jak się rozwinie to w coś poważniejszego, to też będzie fajnie.
Co skłoniło Was z dziewczynami Do nagrywania podcastu?
Girls Cast powstał głównie dlatego, że brakowało nam takiej przestrzeni do rozmawiania z Wami. Mamy coś takiego, że czujemy bardzo silną więź z naszymi widzami. Chciałyśmy, żeby widz był naszym towarzyszem przy kawce. Dlatego właśnie powstał Girls Cast, żebyście mogli razem z nami siedzieć na tej kanapie i słuchać naszych wypocin. Słuchajcie, ja jeszcze tylko Wam opowiem, jak to wszystko będzie wyglądało. Generalnie tutaj, w tej części, gdzie teraz znajdujemy się, będzie taki kącik. Też nie chcę zdradzać, jak on dokładnie będzie wyglądał, ale będzie mega pinterestowy i taki, jak sobie wymarzyłam. Tu na ten moment planuję na tej ścianie telewizor, ale nie wiem, jak to finalnie będzie wyglądało. Tutaj kanapę przede mną, czyli centralnie naprzeciwko telewizora. No i najważniejsza, najlepsza dla mnie rzecz, której najbardziej się nie mogę doczekać, to jest kuchnia. Tu będą, wiadomo, szafy do sufitu samego, tutaj będą nadal szły te szafy, jakiś tutaj blat będzie i w tym miejscu będzie wyspa. I zawsze mi się marzyło mieć w moim mieszkaniu wyspę, bo wierzę, że te kadry, które teraz widzicie, będą wyglądały przepięknie podczas nagrywania jakiegoś jedzonka dla Was czy coś. Zresztą też planuję trochę zmienić content, jak już tutaj się wprowadzę, nie tylko na Instagramie, ale i na YouTubie. Szczególnie, że to światło też jest dla mnie idealne w tym mieszkaniu.
Masz teraz plany nagrywać bardziej mocne filmiki, czy na przykład content taki luźniejszy?
Jeżeli chodzi o content mocniejszy, ja czasami mam takie stryczki w głowie, że a, zamknę się w trumnie na tydzień, a wejdę do izolatki, a wyjadę za granicę i zobaczę, co los przyniesie. Ale nie ukrywam, że izolatka dość mocno mnie zmieliła, jeżeli chodzi o taką chęć do robienia takich dużych rzeczy. Za bardzo się to odbiło na moim zdrowiu i generalnie zniechęciło mnie to do robienia takich grubszych jakichś projektów. Bardzo bym chciała wrócić do randek, bardzo je lubiłam. Mogłam też przy tym poznawać nowe osoby, zwiedzać świat, oglądać nowe rzeczy, doznawać nowych wrażeń, jeżeli chodzi o aktywności. A jeżeli chodzi o jakieś takie pojedyncze, grube pomysły, kurde, ciężko tutaj mi określić, co jest takie grube, bo to się ciągle zmienia i ludzie też coraz więcej oczekują. Na pewno będzie coraz więcej vlogów. Bardzo bym chciała też vlogmasy w tym roku robić, więc jeżeli też chcecie, żeby vlogmasy w tym roku się pojawiły, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. No i myślę, że content vlogowy z tutaj z, z przeprowadzki, z remontu, z przygotowywania świąt, no wszystkiego. Ja mam wrażenie, że, ten, że to mieszkanie spowoduje, że wejdzie taka nowa energia na mój kanał i nie tylko. Nie mogę się też tego po prostu doczekać, bo będę na pewno bardziej kreatywne pomysły tutaj tworzyła. A jeżeli chodzi o takie grube projekty, myślę, że w tym roku już odpuszczę, chociaż dla mnie randki były i tak grubym projektem pod względem czasu poświęconego na montaż, na organizację wszystkiego. Więc wydaje mi się, że takich grubszych projektów, jakie mogą się pojawić w tym roku, ale, nie jest, ale są jeszcze pod dużym znakiem zapytania, to jest właśnie kontynuowa- kontynuacja serii randkowej.
Czy będzie jeszcze jakaś solowa piosenka?
Jeśli chodzi o solowe rzeczy, no to słuchajcie, na ten moment mam je wstrzymane. Nie chcę na razie zdradzać, jak to wszystko będzie wyglądało. Póki co skończyliśmy płytę Genzie, ona też za chwilę już wychodzi. Taka płyta też angażuje bardzo dużo emocji z ciebie i, i czasu i wszystkiego, co powoduje, że Ja teraz troszeczkę nie mam pomysłów na nowe piosenki moje solowe, bo całą swoją energię i miłość dałam płycie Genzie. Więc dopiero gdy poczuję w sobie taki stryczek, taką magię, iskierkę, że o, to jest ten moment, w którym chcę zrobić solową piosenkę, to to zrobię. Nie ukrywam, że tworzę pojedyncze solowe piosenki cały czas, ponieważ nie ukrywam, że gdzieś tam też w przyszłości planuję wydać płytę.
Czy chcesz w przyszłości stworzyć swoje produkty?
Słuchajcie, bardzo bym chciała stworzyć swoje produkty. Ja to już zresztą mówiłam od samego początku istnienia Genzie, zanim jeszcze miałyśmy swoją kolekcję z Bell. Nie chcę na razie zdradzać, co to będzie. Na pewno coś, co jest ze mną związane, coś, co jest też bezpieczne dla alergików, to jest dla mnie priorytet. Chociaż w ostatnim czasie weszły kwestie pielęgnacji ciała, twarzy i tak dalej przez mój trądzik, więc myślę, że jeżeli chodzi o produkty kosmetyczne, to chciałabym, żeby właśnie szło to w tą stronę, żeby wszystko było testowane i bezpieczne dla alergików przede wszystkim, żeby też dla osób, które zmagają się z różnymi problemami skórnymi, nie tylko, żeby te kosmetyki też były pomocne. Ja też jestem osobą, która cały czas otwarcie gdzieś tam mówi o swoim ciele, o swojej sylwetce, więc chciałabym też stworzyć produkty, które pomagałyby regeneracji skóry, czy też po prostu organizmu. Generalnie takie w zdrowszą stronę idące rzeczy, ale takie, które zarówno pomogą i starszej mojej widowni, i młodszej, więc na ten moment w tym roku za dużo się dzieje i myślę, że zajmę się tym w przyszłym roku. Jeżeli się uda, to będę bardzo zadowolona z tego.
Jak się czujesz z tym, że większość osób dzięki tobie toleruje swoje własne ciało?
Właśnie bardzo często podchodzicie do mnie na meet and greetach, czy często jak nawet gdzieś mnie widzicie na mieście i opowiadacie właśnie o tym, że dzięki mnie zyskaliście większą pewność siebie i pokochaliście siebie na nowo. I jest mi niezmiernie miło słyszeć takie rzeczy, bo jest to dla mnie ważne. Tak jak już wcześniej wspomniałam, bycie influencerem wiąże się też z tym, żeby mieć wpływ na ludzi i na to, jakie oni mają spostrzeżenia na pewne rzeczy, ale po prostu być wpływową osobą i nieść za sobą jakieś pewne wartości. Więc bardzo się cieszę, że mogę być dla kogoś taką inspiracją, wzorem i po- że pomagam przede wszystkim. Więc dziękuję, że mnie wspieracie i że ja też mogę wspierać Was.
Czy będzie trasa Genzie?
Czy będzie trasa Genzie? Słuchajcie, wydaje mi się, że może być, a może nie być. Chcecie, żeby była? Dajcie znać w komentarzu i pewnie na dniach albo na tygodniach dowiecie się, czy będzie, czy nie. Ja osobiście bardzo bym chciała, bo kocham scenę, kocham z Wami się widywać, no i granie koncertów na scenie to jest coś super, uwierzcie mi. Dobra, słuchajcie, teraz jak wychodzimy z tego salonu, to od razu po prawej stronie mamy, znaczy po mojej lewej, po waszej prawej, mamy, słuchajcie, pomieszczenie gospodarcze. No wiadomo, tu pewnie będą pralki i suszarka. Zawsze mi się marzyło w moim mieszkaniu mieć suszarkę taką, wiecie, nad pralką, która będzie suszyła mi od razu ubrania, bo rzadko bywam w domu i po prostu wieszanie na suszarce też zajmuje trochę czasu i tak samo te ubrania potrzebują czasu, żeby wyschnąć. No i oczywiście tu będę miała też miejsce, gdzie będę po prostu od razu prasowała sobie pranie. Tu będą półeczki, posegregowane ładnie rzeczy. No i wychodząc z tego pomieszczenia od razu będę mogła wejść sobie elegancko do garderoby i w niej po prostu po, porozwieszać te wszystkie rzeczy.
Czy będą filmiki z nowego mieszkania, czyli z postępu prac?
Tak, oczywiście, że tak. To jest content, który ja sama uwielbiam oglądać u innych i nie mogę się po prostu doczekać, jak właśnie będę wam tutaj wszystko pokazywała, jak to wygląda. Dajcie znać, czy też lubicie taki content. I ostatnia część mieszkania, ale zanim to jeszcze pytanka ze dwa.
Wolisz nagrywać sama czy z Genzie?
Różnie, to zależy od kontentu. Nie ukrywam, że w pierwszym sezonie Gen Z powiedziałabym, że sama, bo często czułam, że jestem piątym kołem uwozu, że tak powiem, na kontencie. Ale teraz mi się wydaje, że jest tak wyrównane, że to wszystko zależy od odcinka. Bardzo lubię z nimi nagrywać pod tym względem, że miło spędzamy czas i jest mega śmiesznie, a samemu wiem, że jest po mojemu. A jak nagrywam z nimi, to wiem, że to jest praca grupowa, grupowa organizacja, grupowe pomysły, ale lubię i to, i to. I nie potrafiłabym wybrać w tym momencie. No, ale swoją drogą, słuchajcie, tutaj nie będzie też tej tych drzwi tutaj, to będzie zamurowane, tu będzie ledzik Fausti, a tu będzie lustro. Będzie pięknie, ja już się nie mogę doczekać. To jest moja wymarzona po prostu przestrzeń.
Poza studiami.
Do pierwszego września mam termin składania pracy licencjackiej. Jak mi się uda do pierwszego września oddać pracę, to na pewno podejdę do obrony i skończę studia, bo zakończyłam je, jeżeli chodzi o zaliczenie wszystkich przedmiotów, ale żeby ukończyć studia, potrzebna jest obrona pracy licencjackiej razem z egzaminami. No a tutaj trzeba się już trochę więcej pouczyć, trochę więcej czasu poświęcić. Samo to, że ja oddam pracę pierwszego września, to nie jest koniec, ponieważ muszę się jeszcze nauczyć do tej obrony, czyli podczas obrony mam egzamin z prawa autorskiego, z produkcji filmowej, historii kina i z czegoś jeszcze, nie pamiętam teraz. No ale jeszcze prezentacja, jest masa rzeczy, które wymagają ode mnie przygotowania, więc zobaczymy, jak to będzie z tą obroną. Może tutaj ta przestrzeń będzie sprzyjała nauce i temu, by zakończyć to wszystko, ale na pewno będą trwały jeszcze tutaj prace remontowe. No i ja myślę, że fajnie by było do końca roku się tutaj wprowadzić, a jeżeli Wy chcecie śledzić tutaj te wszystkie zmiany, to oczywiście zapraszam do zostawienia suba na tym kanale. No będzie to trochę taki inny content, już taki bardziej, wiecie, poważny się mówi, poważny, ale pewnie więcej też, też będzie takich fuck-upów z mojej strony, ale mam nadzieję, że będziecie ze mną razem przechodzili przez tą przygodę całą mieszkaniową. No i co? Zapraszam Was tutaj częściej do mojego kącika i do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa pa!